Hej, z tej strony Draconager, witam was w rozpakowaniu szóstej paczki od Pawła Olszewskiego. Cóż, mogę śmiało stwierdzić, że Paweł ma rozmach. Szósta paczka mi wysłana, to po prostu ciężko będzie to przebić. Coś czuję, że nikt tego nie przebije, ale dobra. Okej, widzę, że coś tu jest. No, trochę rzeczy w tej paczce się znajduje, żeby teraz wszystko wyjąć. Niczego nie pominąć, oczywiście. A jakże? Okej, paczka jest już pusta, no i od czego by tu zacząć? Ho, ho, ho. No, wybór jest dość spory, muszę przyznać. O rety, może od rysunków standardowo. Takie lepsze kąski zostawimy na później. O, to jest, myślę, bardzo dobry pomysł. Już tylko <laughs> teraz kwestia, od którego rysunku zacząć. Ho, ho, ho. Dobra, może zacznijmy od takiego nieco mniejszego rysunku z moim, znaczy ze znaczkiem mojego ponysonka na takim zielonym tle i z taką kipiącą czernią, że tak to określę. Może to nawiązywać do mrocznej wersji mojego ponysonka, którą nazywam Draconager. Tak, to była najlepsza gra słów, jaką w życiu słyszałeś. Zdecydowanie. Muszę przyznać, ciekawie to wygląda właśnie taki mrok spływający na znaczek. Coś ciekawego. Jeszcze te takie linie, takie jakby, nie wiem, <laughs> zielone błyskawice. Tak, zielone błyskawice. Nie wiem, co ja jarałem, ale nie podzielę się, że tak powiem. <laughs> Okej, dalej. Z której strony? O, niech będzie od tej. Mamy taki obrazek z moim ponysonkiem. Widzę, że tutaj kartka specjalnie przypalona. Fajna technika właśnie. Nie wiem, czy to ma jakąś nazwę. Jeśli wiecie, to możecie napisać. Właśnie taki kształt, jak piła bym powiedział. Pewnie do cięcia papieru. <laughs> Dobra, żart. No i tak, mamy tu oczywiście mojego kucyka w, co ciekawe, niebieskiej bluzie i zielonej masce. Ciekawy pomysł. Normalnie właśnie mój strój to jest zielona bluza, niebieska maska. A tutaj mamy taką zamiankę kolorów. No co jak co, ale muszę przyznać, że inwencja twórcza to jest coś, co naprawdę doceniam, bo kreatywność naprawdę warta docenienia. Wow, naprawdę? No, tak jak mówiłem, Paweł ma rozmach, jest kreatywny, co zresztą tutaj widać. Ta taka długa maska, kurde, prawie jak wąż rzeczny, co jest niebezpieczny. Jak mój ponysonek.
Dalej mamy kolejną ilustrację z moim podrysunkiem, tym razem bez barw, że tak to określę. Z krzyżem, co ciekawe, proszę. Tak, jestem katolikiem, zgadza się, aczkolwiek nie przypominam sobie, żeby w Equestrii była jakakolwiek religia. No, my sobie wymyśliliśmy oczywiście lunaryzm i solaryzm, że tak to powiem. No i ewentualnie jeszcze może bronizm, aczkolwiek krzyż jest symbolem chrześcijaństwa. Co można by zrobić z symbolem bronizmu? Może jakoś połączyć znaczek Celestii i Luny? Czy coś? Może jakaś koncepcja. Piegi tutaj. Z tego co widzę, piegi powinny być bardziej tutaj, ale to drobiazg, nie będę się tego czepiał. Spoko rysunek. Kolejny jest już znacznie większy na całą kartkę A4. No i to jest coś, na co liczyłem. Draconager przy komputerze. Ciekawe, jak on teraz zamierza używać myszki, czy nawet klawiatury. I uwierz mi, Paweł, że ja nie mam tylko tylu ikonek na pulpicie. Jest ich znacznie więcej. O tak. Po prostu całe zatrzęsienie. Tak poza tym, co to za kreska? Czy to jest sznur od Sayori? Mam się ochotę powiesić, bo mi się komputer zawiesił? Powiesić, zawiesić. Poezja. Czysta poezja. No. I to jest rysunek, który doskonale opisuje mnie i moją pasję. No i na koniec, jeśli chodzi o rysunki, rzecz jasna, taki oto prezencik. Szkocka flaga z tego co widzę, ale jakaś chora. <laughs> No żart. Jest to zabezpieczone taśmą, postaram się to jak najdelikatniej rozerwać. To było bardzo subtelne. Ale dobra, żarty na bok. Ostrożnie, dobra, taśma zdjęta. Zobaczmy, co mamy w środku. O, świąteczny Draconager. Co prawda mamy listopad, ale to już jest taka, że tak powiem, tradycja, że już w listopadzie są reklamy i wszystko, co związane ze świętami. No, całkiem spoko pomysł. Znaczy, może bardziej powinienem powiedzieć Wigilia Serdeczności, jeśli już. Co drogą, papierowy prezent to jest naprawdę też dość kreatywny, trzeba przyznać. No i zaskakujesz, Paweł. Chociaż, nie, może już wysyłać coś takiego, tylko nie pamiętam. Jakby co, to po prostu jeszcze raz pochwalam takie pomysły. Okej, co my tu jeszcze mamy? Od czego by tu zacząć? No niech będzie taki drobiazg w folii.
Dobra, otwórzmy, bo nie za bardzo widać, co to jest. Znaczy ja wiem, ale wy nie za bardzo widzicie. No i czekajcie, najpierw wezmę to, co spadło. Jest to diament, czyli po prostu znaczek mojego ponysonka. Oczywiście bez barw. Małe, ale cieszy. A tutaj mamy z kolei... O, naklejka z Twilight, tylko... Nie przypominam sobie, nie widziałem jeszcze takiego obrazka. Muszę przyznać, nie wiem skąd to, Paweł, masz, ale to chyba jakiś rarytas. Kurczę, skąd ty to wytrzasnąłeś? Łomatko. Naprawdę, nie widziałem takiego obrazka w stylu, nie wiem jak to określić, mi to się skojarzyło z Hawajami, z... nie wiem. Nie wiem, czy to jeszcze mogę skojarzyć. Chyba ewentualnie z Sylwanem z Piątych Heroesów. Właśnie tam elfy miały takie dość kwieciste stroje, że tak powiem. Wow, to jakiś chyba istna gratka dla kolekcjonerów. Rety, jakie ja tu otrzymuję rzeczy, to aż mnie to po prostu zadziwia. Naprawdę, Paweł, nie wiem skąd to bierzesz, nie wiem gdzie to kupujesz, ile na to wydajesz, ale potrafisz mnie zaskoczyć. Zdecydowanie potrafisz. Ja nie mogę, taka naklejka. Coś pięknego po prostu. Okej. Kolejna rzecz to coś, czego się szczerze mówiąc bym nie spodziewał, a jest to maska. Taka biała maska, która mi się kojarzy osobiście z chyba Japonią. Właśnie tam w Japonii w niektórych miastach noszą takie maski, bo jest duże zanieczyszczenie. Nie wiem, czy mi się dobrze kojarzy. Co możecie mnie poprawić. Cóż, przetestowałbym, ale nie za bardzo mam taką możliwość. Sprawdzę to oczywiście poza nagraniem, w razie czego. Mam nadzieję, że będzie pasować na mój duży łeb. Szkoda, że nie jest niebieska. Chociaż, nie wiem, bo może w porównaniu do tej mojej maski, z koszulki swoją drogą, nie wiem, czy by zakrywała wystarczającą ilość twarzy. Tak jak mówię, sprawdzę to sobie poza nagraniem. Przejdźmy do kolejnego przedmiotu. A jest to, no właśnie, co to jest? Dostałem taki oto kawałek materiału z czaszkami. Tak, owszem. No i tak, pytanie, czy to się zmieści na nagraniu. Trochę wątpię, ale spróbuję przynajmniej pokazać fragment. No dobra, pytanie, co to jest tak właściwie? Oj. Obrus? Serwetka? Nie wiem, maska? Może bym sobie mógł tylko zrobić maskę ewentualnie, bo czemu by nie? Nie mam pojęcia, ale sam wygląd jest dość kozacki. Chociaż materiał jest dość cienki. Nie wiem, czy to będzie widać, ale naprawdę jest to dość cienkie.
Więc nie wiem, czy to by dobrze zakrywało twarz ewentualnie. Ale jakby co, to wymyślę jakieś zastosowanie dla tego oto przedmiotu. Jest dość spory, jak widzicie, nie mieści się on nawet w kadrze. Wow. Kolejny przedmiot do kolekcji. Redy, no dość sporej kolekcji, już tam parę paczek dostałem. No i na koniec coś, co bardzo by ucieszyło Modpie, to mogę zdecydowanie stwierdzić, a jest to... Tandaradam, kamień, bynajmniej nie z napisem love, tylko z znaczkiem. Tak, oczywiście, znaczek mojego ponysonka. No co jak co, ale kamienia to ja się nie spodziewałem. Maka paka. <laughs> Też byłby zadowolony. Czy tam zadowolona, nie wiem na co to jest, nie wiem jaką to ma płeć. Może to gender. Albo obojniak. <laughs> Kamień z moim znaczkiem. To jest po prostu doskonałe na deser, że tak to określę. Właśnie dlatego zostawiłem to sobie na koniec. Ja nie mogę. Kamień. Tak, to jest kamień. Paweł na pewno dogadał się z mod. Jestem pewien, że to było ich wspólne dzieło. No innej opcji chyba nie ma. Można sobie z tego zrobić jakiś naszyjnik, talizman, albo po prostu rzucić w tym kogoś i powiedzieć: magia przyjaźni, skurwysynu! Nie wiem, co mogę powiedzieć, po prostu mnie zatkało. No kamień, niezwykły, no zajebisty kamień, bo z moim znaczkiem. To nie jest taki kamień, co sobie znajdziesz na ulicy. Nie, to jest mega cenny kamień szlachetny, bym wręcz powiedział. To nie jest jakaś pospolita skała, nie. Nie, proszę państwa. O ja pierdzielę. Paweł, ty po prostu rozwalasz system. Ja cię kręcę. Dziękuję ci, naprawdę dziękuję ci za wszystko, co wysłałeś. To jest po prostu coś niezwykłego. Każda twoja paczka to jest po prostu inny świat. Zawsze się zastanawiam, co mi jeszcze wyślesz, czym mnie jeszcze zaskoczysz. Uwielbiam twoje prezenty. No i cóż, w tym oto rozpakowaniu to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!